Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. I dzisiaj przychodzę do Was z wzorem na taki kwiatuszek. Tutaj mamy tak zwany popcorn. Ja Wam wszystko krok po kroku pokażę. I możemy tych kwiatuszków użyć na przykład, żeby udekorować sobie spineczkę taką bądź taką. Ja Wam pokażę dokładnie, jak taki kwiatuszek zrobić, ale na początku powiem, co jest nam potrzebne do jego wykonania. Potrzebujemy włóczkę i musimy mieć dwa kolorki. I ja tutaj mam włóczkę Yarnart Jeans, ale Wy pracujecie na takiej włóczce, jaka Wam pasuje. Do tego dobieramy szydełko do włóczki. I ja tutaj dobrałam szydełko dwa i pół milimetra. Przyda nam się również, zawsze warto w zanadrzu mieć znacznik, nożyczki i jeżeli chcemy zrobić taką spineczkę, no to standardowo spinka i klej na gorąco. Albo taka spinka. I tak jak mówię, klej na gorąco. I myślę, że to jest wszystko, co jest nam potrzebne. Jakbym o czymś zapomniała, to dopiszę. Także nic nie powinno tutaj umknąć. Zanim jeszcze zaczniemy, miło mi będzie, jak zostawicie łapkę w górę pod tym filmem, jak klikniecie w znaczek subskrypcji, żeby zasubskrybować mój kanał, a jak macie ochotę wesprzeć właśnie mój kanał, moją twórczość, to jest opcja postawienia mi kawy. W opisie macie link do Buy Coffee i tam właśnie taką wirtualną kawkę można, yy, można mi, <laughs> mówiąc kolokwialnie, postawić. Yy, także jak macie ochotę, będzie mi bardzo miło. Za wszystkie kawki serdecznie dziękuję. Z góry przepraszam, przepraszam w dalszym ciągu za te drgania. Nadal sprzętu nie wymieniłam i jeszcze jakiś czas nie wymienię. A jak już jesteśmy przy sprzęcie, to właśnie wszystkie środki z kaw idą na wymianę tego już emeryta, bo już aparat naprawdę swoje, no swoje nagrał. Dobra kochani, nie przedłużam, nie gadam zbędnie, bierzemy się za szydełkowanie. Weźmiemy sobie kolor, który przeznaczyliśmy na środek naszego kwiatka i robimy magiczne kółeczko. I jak zrobić magiczne kółeczko pokazywałam w jednym z filmów, nawet nie w jednym, <laughs> a w kilku, ale y, tutaj Wam się wyświetli właśnie link do tego najpopularniejszego u mnie magicznego kółeczka. Tam właśnie krok po kroku pokazuję, jak takie magiczne kółko wykonać. I jak już kółeczko będziemy mieli gotowe, to na nim robimy osiem półsłupków. Znaczy, wkładamy szydełko do środka, do kółka, Przeciągamy włóczkę. Mamy dwie pętelki teraz na szydełku i przez obie pętelki przeciągamy nitkę. I teraz w tym momencie możemy sobie zaznaczyć ten pierwszy półsłupek w taki sposób i będziemy wiedzieć, w co i gdzie na końcu się wbić. Mamy pierwszy półsłupek, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy i ósmy półsłupek. Teraz sobie zaciskamy to nasze magiczne kółko, ciągnąc za tą krótką nitkę. Zaciągamy sobie mocno. Bierzemy drugi kolor. Składamy o, w ten sposób włóczkę. Wyciągamy znacznik. Wbijamy szydełko tutaj w jego miejsce, w miejsce znacznika i przeciągamy tą pseudo pętelkę przez tutaj ten pierwszy półsłupek, a następnie przez pętelkę na szydełku, o, w taki sposób. I teraz tą krótką niteczkę tego kolorku drugiego i tą długą nitkę pierwszego koloru, tą początkową sobie odplątamy. O. Te dwie nitki układamy pomiędzy pętelkę na szydełku a długą nitkę. O, w taki sposób. Teraz robimy trzy oczka łańcuszka i zaczynamy robić płatki. Musimy zrobić sześć słupków tutaj w tym pierwszym półsłupku z poprzedniego okrążenia. Wbijamy się w ten półsłupek, gdzie tutaj robiliśmy dołożenie koloru i robimy sześć słupków, czyli narzut, wbijamy się w to miejsce, tu sobie układamy wzdłuż pracy te dwie nitki, przeciągamy włóczkę, teraz przeciągamy włóczkę, bo mamy trzy pętelki, przeciągamy włóczkę przez dwie pętelki i przez dwie pętelki. Mamy pierwszy słupek, drugi, Trzeci, czwarty, piąty i szósty słupek. Sześć słupków plus trzy oczka łańcuszka, które nam imitowały słupek. I teraz, kochani, naciągamy sobie tą pętelkę i wyciągamy szydełko. Teraz przechodzimy do tego pierwszego słupka z oczek łańcuszka. Wbijamy się w górne oczko i przeciągamy przez to oczko tą pętelkę. Tu sobie możemy zaciągnąć i przeciągamy. I mamy pierwszy płatek, pierwszy tak zwany popcorn. Teraz dwa oczka łańcuszka. Doszukujemy się tutaj kolejnego półsłupka i w nim robimy siedem oczek łańcuszka. Przepraszam, <laughs> siedem słupków. Narzut, wbijamy się, przeciągamy włóczkę teraz przez dwie pętelki i dwie. Mamy pierwszy, drugi słupek, trz-, oj, trzeci słupek, czwarty, piąty, szósty i siódmy słupek. Wyciągamy sobie pętelkę, szukamy pierwszego słupka. Tu mamy pierwszy z tych siedmiu słupków, tu się wbijamy i teraz przeciągamy pętelkę przez ten słupek. I mamy drugi popcorn, drugi płatek. Dwa oczka łańcuszka i tutaj mamy trzeci półsłupek i w nim robimy również siedem słupków. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. Ja sobie tutaj obetnę tą nitkę, żeby mi się nie plątała. Naciągamy sobie pętelkę. Wbijamy się w pierwszy słupek tutaj, w pierwszy z siedmiu i przeciągamy pętelkę przez ten słupek. Dwa oczka łańcuszka i w kolejnym półsłupku siedem słupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. Naciągamy pętelkę. Wbijamy się w pierwszy słupek i pętelkę przeciągamy. Dwa oczka łańcuszka. Już jesteśmy w połowie. Chciałam tylko zau- zauważyć. A siedem minut dopiero takiego tutorialu jest pełnego. W kolejnym półsłupku siedem słupków. Raz, dwa, trzy, oj, cztery, pięć, sześć, siedem. Naciągamy, wbijamy się w pierwszy słupek. Nie, tak nie robimy. Nie uciekamy pętelką. I tak, tą pętelkę przeciągamy. Pętelkę przeciągamy przez pierwszy słupek. Dwa oczka. W kolejnym półsłupku siedem słupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. Wbijamy się w pierwszy pół, pierwszy słupek i przeciągamy przez niego pętelkę. Dwa oczka. I znowu siedem słupków w kolejnym półsłupku, już siódmym. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tak. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem.
Wbijamy się w pierwszy słupek i przez niego przeciągamy pętelkę. Dwa oczka i mamy ostatni wolny słupek i w jego miejscu robimy siedem, przepraszam, wolny półsłupek i w jego miejscu robimy siedem słupków. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i, oj, przepraszam, siedem. Pierwszy słupek i przeciągamy przez niego pętelkę. Na koniec dwa oczka łańcuszka i robimy oczko ścisłe na łańcuszku. Tutaj jak mieliśmy ten pierwszy płatek zrobiony i robiliśmy dwa oczka łańcuszka, to właśnie na tym łańcuszku robimy oczko ścisłe i oczko łańcuszka. Na koniec ucinamy sobie włóczkę. Teraz możemy zacząć rozgrzewać klej na gorąco. O ile oczywiście chcemy przyklejać do czegoś tego kwiatuszka. Tu sobie wyciągamy włóczkę i ja te nitki po prostu sobie wiążę. Nic twórczego tutaj nie robię. Wiążę sobie na dwie pętelki i ucinam zbędne niteczki. Mamy płatek, mamy spinkę, nie płatek, tylko kwiatek. Jeżeli chcemy sobie do takiej spineczki, no to przykleić, no to siłą rzeczy <laughs> musimy mieć dwa kwiatuszki. Ja się przygotowałam chwilę wcześniej. Zobaczymy, jak tam ten klej. Klej się widzę, że będzie chyba rozgrzewał troszkę dłużej niż sądziłam. A ja jestem, kochani, ciekawa, co byście chcieli oglądać u mnie na kanale. Jeżeli ktoś dobrnął w ogóle do tego momentu, to jak mi napiszecie, co byście chcieli oglądać, będzie mi bardzo, bardzo miło. Ja wszystkie w ogóle wasze y, komentarze czytam, staram się na wszystkie odpisywać i powolutku realizować to, o co mnie prosicie w waszych komentarzach. No, nie, niekiedy niestety nie da się tego zrealizować, bo jest to ponad moje siły bądź ponad mój czas. Ale jeżeli tylko właśnie znajduję ten czas i tą siłę, to staram się te filmy dla Was nagrywać według Waszych próśb. Dobra, mamy klej na gorąco i rozgrzał się, rozgrzał się. I dajemy sporą ilość tutaj kleju do środka.
Rozkładamy spinkę, to ważne. I przyklejamy tu u góry. Pamiętajmy, żeby się nie poparzyć, musimy bardzo uważać. Jedna, jeden kwiatuszek przyklejony. Teraz drugi. Klej na gorąco. I drugi kwiatuszek. Staramy się w miarę równo to przykleić, żeby było, żeby te kwiatuszki były w podobnym miejscu. Żeby nie było, że jeden był dużo wyżej, drugi był dużo niżej. I tak, mamy przyklejone, mamy gotowe. Postaram się Wam wkleić, jak to wygląda na włosach. Nie obiecuję, postaram się. Mam nadzieję, że w ogóle na początku uda mi się to wkleić. Także to by było na tyle. Dosyć chaotyczny film, dosyć taki, dosyć <laughs> zbędnego może gadania, może nie. To już nie mnie, kochani, oceniać. A ja Wam za dzisiaj serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak było, będzie mi miło, jak zostawicie łapkę w górę oraz suba na moim kanale. Ja Wam za dzisiaj ślicznie dziękuję. Trzymajcie się cieplutko. Wszystkiego dobrego i powodzenia.